Witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotowuję sobie owsiankę. I teraz tak, po pierwsze przygotowuję ją na ciepło, po drugie zależy mi, żeby zawierała jak najmniej cukru i po trzecie używam do niej całego ziarna, a nie błyskawicznego. Tutaj przybliżę, żebyście mogli zobaczyć, o co mi chodzi. Ponieważ czasami można dostać płatki owsiane błyskawiczne. One są rozdrobnione i takie ziarno nie zachowuje pełnej wartości odżywczej, tylko troszeczkę traci w procesie obróbki, kiedy się ściąga tą łuskę. Kolejna rzecz, używamy wody ciepłej lub mleka, żeby płatki troszeczkę nasiąkły, ponieważ mogą doprowadzić do niedrożności jelit, więc bardzo ważne jest, żeby one sobie w trakcie przygotowania troszeczkę wody wchłonęły. Będę wykorzystywać następujące składniki. Orzechy nerkowca, ale mogą być oczywiście inne. Słonecznik, dynia, płatki owsiane format duży, tak jak już mówiłam, żurawina, jogurt naturalny, może być Alpro, może być jakiś zwykły i winogrona. Jeżeli byłoby to lato, to skorzystałabym z malin albo z borówek amerykańskich. Czasami też jak się trafią jakieś słodkie nektarynki, to też sobie wkrawam. Także owoce mam zależne od pory roku. Jeżeli mieszkacie w Norwegii, to orzechy nerkowca w większym opakowaniu można dostać w Intermacie. I żurawinę podobnie, ponieważ w marketach są bardzo małe opakowania, takie na 150 gramów. Polecam jeszcze ten jogurt, bo on zawiera dosyć mało cukru i można go wykorzystać jako alternatywę tego jogurtu naturalnego. Jeżeli natomiast Wam zależy na obcięciu jak największej ilości kalorii, to zamiast bakali polecam dodać jedną łyżkę stołową wiórków kokosowych i na przykład 3 śliwki suszone. Moja pierwsza wersja owsianki, którą mi polecała dietetyczka, składała się z 4 łyżek stołowych płatków owsianych, jednej łyżki stołowej wiórek kokosowych oraz 3 śliwek suszonych. No i do tego było 150 gramów jogurtu naturalnego. W Polsce jest w sam raz nadający się taki mały 150 gramów Bakoma. Przepyszny jest ten jogurt, nie jest jeszcze tak bardzo kwaśny jak niektóre naturalne. Fajnie się komponował z płatkami i jeżeli oglądacie to w Polsce, to polecam ten jogurt. Może wkleję później zdjęcie, o które mi chodzi. A ja zabieram się do przygotowania owsianki. Teraz sobie nasypię po łyżce stołowej każdych bakali i pokażę Wam, jak wygląda dalej. Ja już sobie tutaj przygotowałam bakalię. W miseczce znajduje się garstka orzechów nerkowca i po łyżce stołowej każdych z bakali mamy tutaj, tak jak mówiłam, słonecznik, dynię i żurawinę. W garnuszku przygotowałam sobie zagotowane płatki owsiane.
Są jeszcze ciepłe. Odrobina wody do rondelka, 4 łyżki stołowe płatków owsianych. Podgrzewam to około 2-3 minutki i następnie przekładam do miseczki. Zaraz Wam pokażę. Tak prezentuje się moje śniadanko. W opisie podam jego wartość kaloryczną. Jeżeli zależy komuś na mniejszej ilości kalorii, to oczywiście należałoby obciąć nieco bakalię. Natomiast ja zabieram się za jedzenie, bo już jestem bardzo głodna. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę o zadanie ich w komentarzu. Jeżeli film Wam się podobał, proszę o kciuka do góry i zostawienie subskrypcji. A tymczasem pa!